To jest bardzo ciekawy temat do zbadania marketingowego, ale też socjologicznego. Ale zdecydowanie wiemy, że grupy zwiedzających przede wszystkim chcą pójść w miejsce związane z Chopinem. Nie zawsze wszyscy wiedzą, że Chopin to jest to samo miejsce, gdzie jest pałac na wyspie, ale nad tym pracujemy, to już jest nasze zadanie jako muzeum. Pomnik Chopina jest bardzo, bardzo ważnym miejscem w Łazienkach Królewskich z wielu powodów. Po pierwsze, absolutnie międzynarodowo kojarzy się z Warszawą, z wybitnym artystą, z wybitną muzyką. Ale jednocześnie widzimy, że dla zwiedzających, dla wycieczek pojawiających się w Łazienkach Królewskich stanowi jedno z podstawowych miejsc spotkań, fotografii, ale także i rozmów. Nadto sama historia pomnika Chopina jest przecież niezwykła. To pomnik, który przez okupantów w 1940 roku został świadomie zniszczony, a później siłą Polaków zaraz po wojnie został z powrotem stworzony na nowo. Plakat jest bardzo ważny, jednakże według mnie bardzo, bardzo potrzebujemy estetycznie wysmakowanego przekazu ikonograficznego. Sztuka projektowania plakatu wymaga po prostu wiedzy, doświadczenia i talentu. I według mnie powinniśmy pokazywać ten najlepszy plakat, ten najlepszy przekaz ikonograficzny, dlatego że to kształtuje nasz smak, nasz zmysł i naszą codzienność. Warto by zbadać socjologicznie, ale zdecydowanie plakat ma siłę oddziaływania. Im lepiej zaprojektowany plakat, im ciekawsza gra słowem, gra obrazem, tym myślę, że większe dotarcie.